Nazywam się Błażej Strus, jestem współwłaścicielem firmy STRUS, zajmującej się produkcją odzieży, a wywodzącej się z druku sitodruku na odzieży. I do tej produkcji, którą robimy, cały czas sami zdobimy tę odzież, drukujemy, flokujemy, robimy folie, farby wodne, plastizole, glittery i wszystkie inne techniki. Wybór padł na ROQ-a ze względu na po pierwsze przyjazność dla drukarza. Większość maszyn, które są dostępne na rynku, są przeznaczone raczej dla mechaników, aniżeli dla drukarzy, dlatego że mają mnóstwo pokręteł, mnóstwo przełączników. Do tej pory używaliśmy Digotexa, jest to maszyna pokrewna z MHM-em i właśnie ona pokazała nam, co jest ważne dla drukarza. Jeżeli sito chcemy zakładać, to po prostu zakładamy. Jeżeli chcemy przesunąć, to przesuwamy, a nie odkręcamy, przesuwamy, zakręcamy. Wybór padł na ROQ-a, dlatego że wszystko jest tak przemyślane, żeby było jak najprostsze dla drukarza. Prześledziliśmy cały rynek maszyn i w zasadzie mieliśmy dwa typy, MHM albo ROQ. Zdecydowaliśmy się na ROQ-a ze względu na cenę. Dużo atrakcyjniejsza cena przy bardzo, bardzo dobrej jakości. Po zakupie maszyny wraz z maszyną do druku, ona była wtedy pięciokolorowa, tylko mieliśmy 5 stacji, natomiast palety były zarówno do toreb, jak i do koszulek, jak i duże, pozwalające nam drukować format 70 na 100 cm. Wówczas zakupiliśmy jeszcze flokarkę, dlatego że również od producentów Floka mieliśmy informację, że jest to jedna z najlepszych flokarek na rynku. Bardzo ciekawe rozwiązanie, które powoduje, że przy flokowaniu bardzo mało strzyży wyskakuje na zewnątrz. Więc tak jak mówię, kupiliśmy maszynę do druku, 5 kolorów, jednego flesza i flokarkę. Następnie przyszedł czas na wymianę tunelu i tutaj decyzja była prosta. Znowu ROQ. W tym momencie mamy już dwa tunele ROQ-a, takie same 4,5 metra tunele gazowe. Bardzo dobre, o bardzo równym rozkładzie. Jesteśmy nastawieni na to, żeby drukować, szybko drukować, dużo drukować. W zasadzie mieliśmy dwa typy, tak jak powiedziałem, MHM tudzież ROQ. ROQ wygrał ze względu na bardzo podobne parametry i to, co widzimy dziś, to to, że ROQ jest bardzo otwarty na użytkowników i wszystkie rzeczy są fajnie przemyślane dla drukarzy. Dlaczego zdecydowaliśmy się na ROQ-a? Jest moment, kiedy podchodzę do stacji drukującej i nie widzę 15 pokręteł. W zasadzie są 3 pokrętła do regulacji przesuwu, co jest w każdej maszynie, ale nie potrzeba już nic blokować, plus dwa pokrętła do regulacji wysokości rakla i przegarniacza. I jeszcze jedno pokrętło do ciśnienia. I to jest w zasadzie wszystko. Jest to prosta maszyna dla drukarza, choć jest dość skomplikowana w konstrukcji. Jest ta konstrukcja przemyślana, bo żeby można było podejść, przesunąć troszeczkę sito bez odblokowania, blokowania, ta konstrukcja naprawdę musi być przemyślana. Druga rzecz, palety, zmiana palet, banalna zmiana palet, podchodzimy, odciągamy dźwignię i paletę można wyjąć. Kolejna rzecz, bezpieczeństwo. Maszyna nie ma żadnych kabli, wszystko jest podłączone centralnie i wszystkie urządzenia peryferyjne są podłączone do korpusu. Spasowanie. Obawialiśmy się na początku o to, że tylna belka przy stacjach jest dość mała. Natomiast po wydrukowaniu miliona sztuk widzimy, że nie ma to żadnego znaczenia. Raz zarejestrowana maszyna spasowana cały czas trzyma spasowanie, nieważne czy jest to kilkanaście sztuk, czy kilkadziesiąt tysięcy. Kolejna wreszcie rzecz, napęd. Napęd jest bardzo precyzyjny, relatywnie do innych maszyn cicho chodzi, szybko chodzi i naprawdę dobrze jest spasowane wszystko. Możemy bardzo fajnie ustawiać sobie stację i to jest dość dobre, jeżeli przechodzi się na przykład z druku ręcznego na druk maszynowy, bo możemy odwzorowywać w opcji 3D nawet to, że wiele razy zaciągamy sobie, zanim wydrukujemy. Jest to podobne. Bardzo rozbudowana jest możliwość ustawień na stacjach drukujących. Jeżeli chcemy nawet kilka razy przedrukować, możemy to zrobić bez podnoszenia, opuszczania stacji. Dzięki temu nie zużywamy powietrza, ale z drugiej strony dużo szybciej pracujemy. To, co znakomicie ułatwia pracę, to poza tym, że mamy centralne sterowanie, możemy z każdej stacji osobno zatrzymać maszynę lub ruszyć. Jeżeli cokolwiek nam nie działa, widzimy jakikolwiek błąd, możemy z poziomu stacji zatrzymać maszynę, ewentualnie ruszyć ją dalej. Nie potrzebujemy operatora do tego. Wreszcie fajna jeszcze rzecz jest taka, że jeżeli muszę wejść w środek i zrobię to na zatrzymanych stołach, w momencie kiedy wyjdę, maszyna sama ruszy, pojedzie dalej. Nie tracimy czasu na włączanie, wyłączanie maszyny. Oczywiście, że jestem zadowolony. Gdybyśmy nie byli zadowoleni, nie dokupilibyśmy stacji, nie kupilibyśmy tuneli, nie kupilibyśmy fleszy następnych. Jest to naprawdę, naprawdę fajna jakość za całkiem przystępną cenę. Mało tego, w planach mamy kolejne inwestycje. CTS-a, być może nawet zmianę maszyny na większą z dołączeniem DTG. Nie widzę w tym momencie alternatywy. Jeżeli mam wybrać, zdecydowanie wybieramy ROQ-a.